Cisza na planie. Akcja! Znaczy nie, akcja. Jak to?
Musimy zrobić tego klapsa.
Dobra.
Cześć, dzisiaj montujemy panele słoneczne. Mamy dwa sztywne panele do zamontowania na pofalowanym dachu. Będziemy je mocować na wspornikach plastikowych. Kupiliśmy do montażu paneli takie specjalne wsporniki plastikowe, które przykleja się do dachu za pomocą Sikaflex. Natomiast nasz dach, jak widzicie, ma takie pofalowania, do których musimy dopasować kształt tych, tych wsporników, więc będziemy musieli je w tym miejscu ponacinać. Ważne jest, żeby dopasować to odpowiednio. Nadaję im numery, Benek. Ten będzie pierwszy, ten będzie drugi.
Kształtki, które Kasia już wcześniej pokazywała na dachu, do przytrzymywania paneli musimy doszlifować tak, aby pasowały na te wrębki, na wypustki różne, które są na dachu. E, także każdy będzie inaczej, będzie z tym trochę zabawy. Teraz zobaczymy w ogóle, czy ten pomysł szlifowania plastiku mm, się sprawdzi, czy te, te kształtki są na tyle mocne, żeby to wytrzymały. Liczę, że tak, no tutaj są miejsca na przewiercenie, więc myślę, że i na, na szlifowanie to wytrzyma. No zobaczymy. Idzie całkiem nieźle. <clears throat> Jestem pełen optymizmu. Myślę, że myślę, że będzie w porządku. Efekt taki, drobne tutaj nadszlifowanie na ten, ten. Teraz będziemy dopasowywać. Jak dużo?
No, przynajmniej drugie tyle.
Naprawdę, tak?
Naprawdę. Naprawdę. I tutaj bardziej schodź. Tu musisz...
A to już tym. Spróbuję zaraz.
No dobra. Bo ty dobry kąt zrobiłeś. Taki kąt właśnie.
Taki efekt. Zaczyna to wyglądać dobrze.
I co, pasuje?
Jakby firmowo robione. Daj, pokażę. O. No i wygląda to w ten sposób. Idealnie doszlifowane.
Będzie pasować?
No więc yy, trzy godziny później, sześćset szlifnięć dalej, jesteśmy na etapie dopasowania pierwszego panelu. Dwie małe kłótnie, trzy małe awantury i prawie to mamy. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy pierwszy panel dopasowany, brakuje nam jeszcze jednego. Tutaj te wszystkie elementy są już, jak widać, dopasowane. Idzie nie najgorzej. Jedziemy dalej. Nauka montażu paneli na YouTubie. Profesjonalne filmy sklejenia Sikaflexem. Kampermaniak. Instrukcja.
I go nakładamy takim, taką kawał, takim kawałeczkiem gąbki, który jest też w zestawie.
Jak coś, to będziemy mieli do nich wielkie pretensje.
Ich wina w razie czego.
Ich wina, ich wina. Kiedyś to by się browara sieknęło, teraz kawusia.
No. No to co? Mamy panele.
Daleko jeszcze do mamy, no ale już, już. To naj...
Panele są oznakowane, gdzie będą. Jutro ciąg dalszy pracy. Wyprostuj się.
Już?
Tak, ale wyprostuj się. Mówię o brwiach.
Dobrze, no więc e, łączymy teraz e, panele ze sobą. Tak.
Co teraz robisz?
Próba ognia. Będziemy podłączać panele pod kontroler.